Trybunał Konstytucyjny to jeden z najważniejszych sądów w Polsce, ale w tym Trybunale coś się zmieniło. Zmieniło się personalnie i nie tylko. Ale od początku jest grudzień roku dwa tysiące piętnastego.
Uroczyście ślubuję, że pełniąc powierzone mi obowiązki sędziego Trybunału Konstytucyjnego będę wiernie służyć narodowi i stać na straży Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, czyniąc to bezstronnie, według mego sumienia i z najwyższą starannością.
To słowa, które powinny przyświecać no, wszystkim sędziom w Polsce, w tym w dużej mierze sędziom Trybunału Konstytucyjnego. I takie ślubowanie pani Julia Przyłębska, wtedy jeszcze nie prezes, ale dopiero sędzia Trybunału Konstytucyjnego, złożyła. Wtedy też Andrzej Duda z ważnym apelem do pani sędzi się zwrócił.
Gratuluję pani jeszcze raz z całego serca tego wyboru i proszę o tę odpowiedzialność, bo w Trybunale Konstytucyjnym ponosi się także odpowiedzialność za losy i za przyszłość Rzeczypospolitej, a także za losy i przyszłość w związku z tym polskiego społeczeństwa.
Tak to wszystko się rozpoczęło w roku dwa tysiące piętnastym. Później było o, trochę wyroków, trochę orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, które wzbudzały mniejsze lub też większe kontrowersje, w tym ten najgłośniejszy wyrok. To jest październik roku dwa tysiące dwudziestego. Wtedy Trybunał Konstytucyjny orzekł, że dopuszczalne dotychczas przeprowadzenie aborcji w przypadku uszkodzenia lub wad płodu jest niezgodne z konstytucją. I ten wyrok, to orzeczenie Trybunału wywołało falę protestów w całej Polsce. Wtedy przez wiele dni w wielu miastach Polski widzieliśmy takie właśnie obrazki, a więc protesty, które co jakiś czas na ulice polskich miast wracały. Jeżeli bym zapytał teraz Państwa, z czym kojarzy się ta kadencja Julii Przyłębskiej, no i ten skład Trybunału Konstytucyjnego, to pewnie w dużej mierze były to właśnie takie obrazki, czyli protesty przeciwko temu orzeczeniu. Ale zajmiemy się dziś Julią Przyłębską jako prezesem Trybunału Konstytucyjnego. I tutaj znów mała podróż w czasie, bo Andrzej Duda, kiedy mianował Julię Przyłębską jako prezes Trybunału Konstytucyjnego, miał do niej trzy ważne prośby. I teraz sprawdzimy, jak te prośby sprawdziły się w praktyce. Na początek Andrzej Duda, grudzień rok dwa tysiące szesnastego.
Chciałbym, aby pani prezes uporządkowała sprawy Trybunału. Chciałbym, aby zakończyły się wokół Trybunału i w Trybunale te gorszące spory, które do tej pory trwały i które powodowały, że Trybunał tracił tą możliwość do normalnego funkcjonowania. To jest pierwsza sprawa.
To życzenie, pierwsza sprawa, za moment będzie druga i trzecia, ale te życzenia dotyczące uporządkowania, no to coś, o czym chyba każdy myśli, no bo dobrze, jak sądy w Polsce są uporządkowane, no to teraz zobaczmy, jak to wyszło w praktyce i kto znalazł się w składzie Trybunału Konstytucyjnego.
Otwieram rozprawę przed Trybunałem Konstytucyjnym w składzie tu obecnym w sprawie z wniosku prokuratora
Jeden z najbardziej kontrowersyjnych jeszcze jakiś czas temu polityków PiSu były prokurator Stanisław Piotrowicz. To tylko jedno z kontrowersyjnych nazwisk, które znajduje się w składzie sędziów Trybunału Konstytucyjnego, ale kiedy spojrzymy na listę tych nazwisk na stronie Trybunału, no to widzimy piętnaście takich nazwisk, bo taką liczbę e, przedstawia Trybunał Konstytucyjny, jaką liczbę swoich sędziów, to jest niezmienne i oprócz Piotrowicza między innymi tutaj widzimy także Krystynę Pawłowicz, a więc panią poseł do niedawna, też kontrowersyjną postać Prawa i Sprawiedliwości i między innymi Bogdana Święczkowskiego, czyli bliskiego współpracownika Zbigniewa Ziobro, byłego już prokuratora krajowego. Tak wygląda skład sędziów. No i w tym składzie, gdzie miało dojść do uporządkowania, dochodzi do konfliktów i to dość dużych konfliktów. Sześciu sędziów Trybunału Konstytucyjnego przygotowało takie właśnie pismo, w którym podważa to, że Julia Przyłębska wciąż jest prezesem tego właśnie Trybunału. To jest pismo, które ci sędziowie przygotowali. A o co w tym chodzi? Bardzo proszę. Sześciu sędziów Trybunału Konstytucyjnego twierdzi, że Julię Przyłębską powołano na mocy ustawy, z której wynika, że jej kadencja prezesa jest sześcioletnia i dobiegła końca dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No ale jest inna grupa, która zupełnie inaczej interpretuje te same przepisy. To przedstawiciele obozu rządzącego, którzy twierdzą jednoznacznie, że Julia Przyłębska nadal jest prezesem Trybunału Konstytucyjnego i to do czasu, kiedy wygaśnie jej kadencja jako członka Trybunału, czyli aż do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i tutaj też pojawia się jedna osoba, ważna osoba, by się wydawało jakiś czas temu w Trybunale, pan sędzia Muszyński. To ten pan po lewej stronie, to do niedawna bliski współpracownik Julii Przyłębskiej, od niedawna jej główny wróg w tym właśnie Trybunale. To tak a propos uporządkowania tego, co w Trybunale się dzieje i to właśnie pan sędzia Muszyński w dużej mierze stoi na czele tej grupy sędziów, którzy nie chcą Julii Przyłębskiej jako prezes Trybunału Konstytucyjnego. No ale jest jeden człowiek w Polsce, który jak coś orzeknie, no to tak ma być. I ten człowiek orzekł, że jego odkrycie towarzyskie, to już wiadomo kim mowa, mowa o prezesie Kaczyńskim, nadal jest prezesem Trybunału Konstytucyjnego i tym samym prezes Kaczyński chciał zamknąć usta dotyczące tej właśnie dyskusji. No to tyle tytułem takiego wprowadzenia a propos uporządkowania w Trybunale, które miało wyjść, a wyszło średnio. To druga prośba Andrzeja Dudy do Julii Przyłębskiej, kiedy ta zostawała prezesem Trybunału Konstytucyjnego.
Po drugie, chciałbym, i to jest najważniejsze, aby Trybunał zabrał się do dynamicznej pracy.
Do dynamicznej pracy, no to spójrzmy na twarde liczby. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące piętnastego, czyli kiedy jeszcze Julia Przyłębska nie była w Trybunale Konstytucyjnym i kiedy nie była jeszcze prezesem tego Trybunału, średnia liczba wyroków w ciągu roku to siedemdziesiąt jeden.
No to teraz idźmy nieco dalej. Od roku dwa tysiące szesnastego ta liczba spada, to wiadomo, ale jak bardzo. Rok dwa tysiące szesnasty, kiedy jeszcze nie była prezesem, to trzydzieści sześć wyroków i później siedemnasty, osiemnasty, kiedy była prezesem, tyle samo trzydzieści sześć. Później widzimy, że ta liczba wyroków się zmniejsza aż do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. W ubiegłym roku Trybunał Konstytucyjny wydał jedynie czternaście wyroków. To najmniej od dwudziestu czterech lat i to nawet mniej niż w czasie pandemii COVID dziewiętnaście. Tak pracuje, a właściwie nie pracuje Trybunał Konstytucyjny, czyli drugie życzenie Andrzeja Dudy, no znów średnio spełnione. To pozostaje trzecie, równie ważne. Posłuchajmy.
To jest ważne zadanie. Odbiór społeczny Trybunału Konstytucyjnego bardzo znacząco się pogorszył. Liczę na to, że doświadczenie i cechy os- osobowościowe pani prezes spowodują, że wróci on i w, nie tylko w wymiarze sprawiedliwości, ale także w tym ujęciu państwowym na należną mu pozycję.
Uporządkowanie nie wyszło, pracowitość nie wyszła, odbiór społeczny? No to stawiam trzy kropki, niech państwo sobie sami na to pytanie odpowiedzą. Tak w skrócie wygląda w tych trzech płaszczyznach Julia Przyłębska jako prezes Trybunału Konstytucyjnego. Dla jednych była już prezes, dla innych wciąż jeszcze prezes Trybunału Konstytucyjnego, którego uporządkować się niestety wciąż nie udało.